Wreszcie robi to, co należy. Moja teściowa wysłała mi SMS-a w poranek mojego ślubu. Wszystko odwołane. Prawie upuściłam telefon, ale kiedy pojawiłam się na ceremonii, wszystko obróciło się w koszmar dla nich. Powinnam była wiedzieć, że coś jest nie tak. Znaki były oczywiste. Moja przyszła teściowa, Grażyna, nigdy mnie nie lubiła. Udawała miłą, gdy mój narzeczony Paweł był w pobliżu, ale kiedy tylko zostawaliśmy same, dawała mi jasno do zrozumienia, że uważa mnie za niegodną swojego syna. Nieustannie kwestionowała moje decyzje dotyczące ślubu, otwarcie nienawidziła wybranej przeze mnie sukni i narzekała na salę, którą wybrałam. Ciągle forsowała własne pomysły, a gdy się nie zgadzałam, dąsała się jak rozpuszczone dziecko. Początkowo myślałam, że to tylko nadopiekuńcza matka, ale teraz zdałam sobie sprawę, jak byłam naiwna. Myślałam też, że Paweł jest inny, że stanie po mojej stronie, ale miałam się przekonać, jak bardzo się myliłam. Tego ranka obudziłam się podekscytowana, zdenerwowana i gotowa. To był mój dzień ślubu. Dzień, który planowałam miesiącami, na który wydałam dziesiątki tysięcy złotych. To miał być dzień, w którym przejdę nawą kościoła, by rozpocząć przyszłość z mężczyzną, którego kochałam. Wtedy zabrzęczał telefon. SMS od Grażyny. Zabraliśmy twoją suknię, sala jest odwołana, a twój narzeczony wie, co najlepsze. Nie rób scen, po prostu to zaakceptuj. Najpierw myślałam, że wciąż śnie. Zakręciło mi się w głowie, a żołądek podszedł do gardła, gdy czytałam wiadomość 3 razy, zanim dotarła do mnie jej treść. Zerwałam się tak gwałtownie, że prawie spadłam z łóżka. Serce waliło mi jak młotem, natychmiast zadzwoniłam do Pawła. Poczta głosowa. Spróbowałam do mojej świadkowej, Magdy, bez odpowiedzi. Zadzwoniłam do sali weselnej, a niepewna kobieta po drugiej stronie powiedziała: Och tak, Paweł dzwonił dziś wcześnie rano i wszystko odwołał. Tak mi przykro. Trzęsły mi się ręce. To nie mogło być prawdziwe. Przeszukałam szafę. Mojej sukni nie było. Zniknęły wybrane buty. Nawet welon. Panika przerodziła się w coś ostrzejszego, niebezpieczniejszego. Zaplanowali to, czekali do ostatniej chwili, by wyrwać mi grunt spod nóg, licząc, że będę zbyt zdruzgotana, by walczyć. Bardzo się mylili. Narzuciłam pierwsze lepsze ubrania i chwyciłam kluczyki. Jeśli moja suknia zniknęła, to ktoś ją na pewno zabrał. Pierwszą myślą było pędzić do domu Pawła, ale przeczucie mówiło mi, żeby nie tracić czasu. Zamiast tego pojechałam prosto do Grażyny.
W chwili, gdy otworzyła drzwi, zobaczyłam zadowolenie w jej oczach. Nawet nie udawała zaskoczenia. Tylko westchnęła i oparła się o framugę, jakbym była jedynie drobną niedogodnością. Musisz się uspokoić, powiedziała. Uspokoić? Stałam tam w dresach w poranek mojego ślubu, a ta kobieta, ta wiedźma, kazała mi się uspokoić. Gdzie moja suknia? Zażądałam. Grażyna nawet nie mrugnęła. Zniknęła. I tak jej nie potrzebujesz. Ślub jest odwołany. Poczułam pulsowanie krwi w uszach. Nie masz prawa odwołać mojego ślubu. Ten zadowolony uśmieszek pojawił się znowu i chciałam go zetrzeć z jej twarzy. Paweł wykonał telefon. Robi to, co najlepsze. Wzięłam drżący oddech. Gdzie on jest? Zajęty. Nie mam pojęcia, jak udało mi się nie krzyczeć, ani niczego nie zniszczyć. Zdałam sobie sprawę, że nic z niej nie wyciągnę, więc wyszłam. Ale daleko mi było do końca. Jeśli Grażyna zorganizowała coś tak ekstremalnego, nie mogła po prostu odwołać mojego ślubu. Musiała pójść dalej. Mroczne przeczucie ściskało mnie w żołądku i musiałam znaleźć odpowiedzi. Pojechałam więc do sali weselnej i wtedy to zobaczyłam. Samochody wjeżdżające na parking, przybywający goście, całe miejsce udekorowane dokładnie tak, jak planowałam. Bo ślub wcale nie był odwołany. Po prostu to już nie był mój ślub. Wysiadłam z samochodu i weszłam do środka. Nikt mnie nie zatrzymał. Ludzie, których rozpoznawałam, zaproszeni na to, co miało być moim ślubem, uśmiechali się i witali, najwyraźniej nieświadomi tego, co się dzieje. Dotarłam do drzwi i weszłam do głównej sali. I tam była Katarzyna w sukni ślubnej. Mojej sukni ślubnej. Zamazała mi się wizja z wściekłości. Ciało zrobiło się zimne. Katarzyna była kiedyś moją przyjaciółką. Zawsze była blisko Pawła, ale przymykałam oko na jej zalotne komentarze, te figlarnie dotyki, sposób, w jaki na niego patrzyła, gdy myślała, że nie widzę. Byłam taka naiwna. Teraz stała przy moim ołtarzu z moim narzeczonym, ubrana w moją suknię na moim ślubie, jakbym nigdy nie istniała. Zdrada była dusząca. Naciskała na mnie, miażdżąc klatkę piersiową, sprawiając, że czułam się, jakbym tonęła. Paweł stał obok niej, spokojny i zrelaksowany, jakby to nie była najbardziej szalona, upokarzająca i psychopatyczna rzecz, jaką kiedykolwiek zrobił. Wtedy wszystko stało się jasne. Nic z tego nie było spontaniczne ani impulsywne. To było zaplanowane.
Paweł pozwolił mi spędzić miesiące na organizowaniu tego ślubu, wysyłaniu zaproszeń, wydawaniu fortuny, jednocześnie potajemnie planując poślubić kogoś innego. Chciał, żebym obudziła się w wielkim dniu. Odkryła, że wszystko jest odwołane i zniknęła z jego życia jak jakaś była dziewczyna. Chcieli mnie wymazać i oczekiwali, że po prostu zniknę. Nie mieli pojęcia, z kim mają do czynienia. Stałam tam odrętwiale, goście wesoło rozmawiali i zajmowali miejsca nieświadomi, że to nie jest zwykły ślub. To było porwanie. Grażyna była z przodu, promieniując dumą, prawdopodobnie myśląc, że popełniła zbrodnię doskonałą. Katarzyna poprawiała mój welon, promieniując jak jakaś fałszywa anielica. A Paweł nie wykazywał żadnych oznak nerwowości czy poczucia winy. Żadnego znaku zastanawiania się, gdzie mogę być, bo był w to wtajemniczony. Coś we mnie pękło. Powinnam się załamać w płaczu. Ale zamiast tego ogarnął mnie dziwny spokój. Ukradli moją suknię, moją salę, mojego narzeczonego i mój ślub. Ale ja wciąż tu byłam. Wyprostowałam ramiona i ruszyłam naprzód. Ludzie zaczęli zwracać uwagę. Niektórzy mnie rozpoznali. Szeptali do siebie. Nikt mnie nie zatrzymał, dopóki nie dotarłam do pierwszego rzędu. Spojrzenie Grażyny spotkało się z moim i po raz pierwszy zobaczyłam w nim strach. Zerwała się, próbując fizycznie zablokować mi zniszczenie jej fantazji. Musisz wyjść, syknęła. Uśmiechnęłam się. Faktycznie się uśmiechnęłam. Myślę, że zostanę. Szepty się nasiliły. Goście szturchali się nawzajem. Moja kuzynka Kinga gapiła się szeroko otwartymi oczami. Mój wzrok padł na Magdę, moją świadkową i rzekomo najlepszą przyjaciółkę, i wyczułam poczucie winy na jej twarzy. Żołądek mi się przewrócił. Zostałam zdradzona przez Pawła, przez moją tak zwaną przyjaciółkę Katarzynę i przez Grażynę, ale też przez Magdę. Ta zdrada bolała najbardziej. Otworzyła usta, jakby chciała się wytłumaczyć, ale nie byłam w nastroju do słuchania. Grażyna, próbując zachować kontrolę, wymusiła słodki uśmiech. Nie byłaś zaproszona, powiedziała. Roześmiałam się na tyle głośno, że zabrzmiało echo. Naprawdę? Bo ostatnio sprawdzałam, to był mój ślub. Paweł się wtedy odwrócił. Jego twarz była pusta, ale w oczach migotała panika. Katarzyna, stojąc obok niego, zbladła. Ludzie zdecydowanie teraz patrzyli. Wystąpił naprzód z wyćwiczonym spokojem w głosie. Nie róbmy tego tutaj. Przekrzywiłam głowę. Ale ty chciałeś to zrobić tutaj, prawda? Wskazałam wokół, skoro wszystko zaplanowałeś za moimi plecami. Katarzyna chwyciła ramię Pawła, jakby mogła to jakoś naprawić. Słuchaj, my nie, zaczęła. Przerwałam jej. Nie co, Katarzyna?
Nie ukradłaś mojego narzeczonego. Nie założyłaś mojej sukni. Nie stałaś jak sęp, czekając, by zająć moje miejsce po tym, jak spędziłam miesiące planując każdy najmniejszy szczegół. Jej usta otwierały się i zamykały bezużytecznie. Zwróciłam się do Pawła. Mój głos nagle stał się pewny. Jak długo? Zapytałam. Nic nie powiedział. Jak długo to planowałeś? Wciąż cisza. Katarzyna wiła się, jąkając. To się po prostu stało. Wypuściłam zimny śmiech. To się po prostu stało. Och, więc po prostu potknęłaś się i wpadłaś w moją suknię. Do łóżka mojego narzeczonego. Grażyna westchnęła dramatycznie. Przestań robić scenę. Obróciłam się do niej. Ty to zorganizowałaś, prawda? Odmówiła zaprzeczenia. Skinęłam sztywno głową, gdy lodowaty spokój rozprzestrzenił się po mnie. Wiesz co, Grażyno? Byłam gotowa cię tolerować, gotowa być większą osobą dla dobra małżeństwa z twoim synem. Ale teraz... Podeszłam bliżej i obniżyłam głos, tak, że tylko ona mogła usłyszeć. Teraz cię zniszczę. Wzdrygnęła się, co było dziwnie satysfakcjonujące. W końcu Paweł przemówił zbyt spokojnie. To koniec. W porządku, idźmy dalej. Iść dalej. Poczułam, jak coś we mnie pęka. Dobrze, powiedziałam, wyciągając telefon. Poinformujmy wszystkich, o co dokładnie chodzi. Nacisnęłam odtwarzanie na nagraniu. Głos Grażyny rozniósł się przez głośniki. Zabraliśmy twoją suknię. Sala jest odwołana, a twój narzeczony wie, co najlepsze. Potem głos Pawła. Kochanie, przykro mi, ale mama ma rację. Po prostu nie jesteś wystarczająco dobra. Katarzyna lepiej do mnie pasuje. Będzie właściwą żoną. Westchnienia przetoczyły się przez tłum. Ktoś upuścił kieliszek szampana z głośnym brzękiem. Katarzyna cofnęła się o krok od Pawła, wyglądając na przerażoną. Twarz Grażyny zbladła, a Paweł nagle wyglądał, jakby miał zwymiotować. Wzięłam spokojny oddech i pozwoliłam, by moment się utrwalił. Potem pochyliłam się ku Katarzynie, patrząc jej prosto w oczy. Wciąż go chcesz? Zapytałam. Uciekła. Grażyna zwróciła się do Pawła. Powiedziałeś jej to? Stał jak zamrożony, jakby jego mózg się wyłączył. Wyciągnęłam kolejny dokument. A wiecie, co jeszcze mam? Zapytałam powoli, rozkładając papier. Rachunek za ten ślub. Głowa Grażyny obróciła się. Gwałtownie. Co? Widzicie? Powiedziałam. Paweł i ja podpisaliśmy umowy finansowe przed tym wszystkim, co oznacza, że jest mi winien każdy grosz. Jej szczęka opadła. 150 tysięcy złotych, przeczytałam ze strony, dodając dramatycznego akcentu. Płatne natychmiast. Wyraz twarzy Pawła był czystym przerażeniem. To nie, zaczął, ale wzruszyłam ramionami.
Wszystko na piśmie, powiedziałam swobodnym tonem. Podpisane. Legalne. Potem pozwoliłam sobie na mściwy uśmiech. A jeśli nie zapłacisz, pochyliłam się bliżej, delektując się ich przerażeniem. Cóż, uwielbiam soczysty publiczny skandal. Grażyna wyglądała, jakby miała zemdleć. Paweł jąkał się. Nie możesz? Och, mogę, odparłam ostro. Potem zwróciłam się do tłumu. Wszyscy proszę, cieszcie się przedstawieniem, bo to zdecydowanie nie koniec. Paweł wyglądał na osaczonego. Szczęka Grażyny pracowała, ale żadne słowa nie wydobyły się. Wielu gości gapiło się z telefonami w dłoniach, uwieczniając każdą pyszną sekundę załamania. Katarzyny nigdzie nie było widać. Prawdopodobnie dla jej dobra. Ale Magda, moja rzekoma najlepsza przyjaciółka, pozostała jak wryta z poczuciem winy wypisanym na całej twarzy. Nie skończyłam. Paweł i Grażyna zabrali mi wszystko, licząc, że będę zbyt zawstydzona lub zdruzgotana, by się odwetować. Poważnie mnie nie docenili. Teraz zamierzałam ich zrujnować. Grażyna miała coś powiedzieć, prawdopodobnie wykrzyczeć więcej wymówek, gdy drzwi się otworzyły. Mężczyzna w eleganckim garniturze wszedł z teczką w ręku. Przepraszam za przerwanie. Zawołał na tyle głośno, by wszyscy usłyszeli. Twarz Pawła stała się popielata. Bo ten mężczyzna był moim prawnikiem. Skinął mi głową. Wszystko w porządku, powiedział. Nie mogłam powstrzymać uśmiechu. Doskonałe wyczucie czasu. Grażyna praktycznie przywarła do ramienia Pawła, próbując utrzymać go w pionie. Wzięłaś prawnika? Wypluła do mnie. Zwróciłam się do niej. Oczywiście, że tak. Ty i twój syn ukradliście mój ślub, moje pieniądze i mój czas. Naprawdę myślałaś, że nie uzbroję się prawnie? Więcej westchnień wybuchło wśród widzów. Niektórzy szeptali żywo. Paweł próbował brzmieć lekceważąco. To śmieszne. Mój prawnik nawet na niego nie spojrzał. Zgodnie z podpisaną umową finansową ty, Pawle, jesteś prawnie zobowiązany do pokrycia wszystkich kosztów ślubu. Paweł zakrztusił się własnym oddechem. 150 tysięcy złotych, powtórzył prawnik. Nie do negocjacji. Grażyna straciła panowanie, krzycząc. To oszustwo. Prawnik pozostał niewzruszony. Nie, proszę pani. To wiążące. Zaplanowaliście ślub, potem zmieniliście pannę młodą w ostatniej chwili. To oznacza, że pani syn jest teraz odpowiedzialny za koszty. Kolor dalej odpływał z twarzy Pawła. Macie czas do końca dnia, dodał mój prawnik, zanim zostaną podjęte kroki prawne. Kelner kaszlnął, by ukryć śmiech. Gdzieś w tłumie ktoś mruknął: o cholera!
Inny głos się włączył. Czekajcie. To była Magda mówiąca drżącym głosem. Odwróciłam się niepewna, czy w ogóle chcę słuchać, ale wyglądała nieszczęśliwie. Wciągnęła powietrze nierówno. Ja wiedziałam. Więcej ostrych westchnień. Paweł obrócił głowę. Magda, zamknij się, warknął, pokręciła głową. O nie, nie mogę dłużej kłamać. Łzy zebrały się w jej oczach. Grażyna powiedziała mi tygodnie temu, wyznała. Powiedziała mi, że planują cię zastąpić. Powiedziała, że nie jesteś odpowiednią żoną dla Pawła. Mój żołądek się skręcił. Moja najlepsza przyjaciółka wiedziała. Magda otarła łzy. Chciałam cię ostrzec, przysięgam. Ale Grażyna mi groziła. Powiedziała, że jeśli ci cokolwiek powiem, zniszczy mnie. Sprawi, że stracę pracę. Mrugłam. Twoją pracę. Goście szemrali, wymieniając niedowierzające spojrzenia. Magda spuściła wzrok, twarz płonęła ze wstydu. Grażyna jest właścicielką firmy, w której pracuję. Powiedziała, że mnie zwolni, jeśli ci powiem. Grażyna założyła ręce. I bym to zrobiła. Buczenie podniosło się z części tłumu. Ktoś krzyknął. Serio? Magda zwróciła błagalne oczy ku mnie. Przepraszam. Byłam słaba. Powinnam była ci powiedzieć. Uniosłam rękę. Nie mogłam sobie z tym wszystkim poradzić naraz. Zwracając się do Grażyny i Pawła, zapytałam. Naprawdę groziłaś karierze mojej najlepszej przyjaciółki tylko po to, żeby się mnie pozbyć? Grażyna przewróciła oczami. To się nazywa rozwiązywanie problemów. Wypuściłam napięty oddech. Niewiarygodne. Ale Magda nie skończyła. Zwróciła się do Pawła z drżącymi rękami. Powiedz jej resztę. Paweł zamarł. Grażyna warknęła. Magda, nie waż się. Głos Magdy wzniósł się w buncie. Powiedz jej resztę, Paweł. Zapadła cisza, gęsta i dusząca. Obserwowałam, jak wyraz twarzy Pawła się załamuje. Cokolwiek była ta reszta, będzie gorsza niż wszystko, co już usłyszałam. Wystąpiłam naprzód. Paweł. Odmówił spojrzenia mi w oczy. Powiedz mi, zażądałam. W końcu przełknął ślinę, pięści zaciśnięte, szczęka napięta. Potem przemówił ponurym mamrotaniem. Katarzyna jest w ciąży. Sala wybuchła. Zachwiałam się od siły tego jednego słowa. W ciąży. Słyszałam westchnienia, nagłą ciszę w rozmowie, oburzone szepty. Katarzyna, moja przyjaciółka, ukradła mojego narzeczonego, założyła moją suknię, porwała mój ślub, a teraz nosiła jego dziecko i oczekiwali, że po prostu zniknę. Paweł ośmielił się wyglądać na skruszonego, jakby proste przeprosiny mogły wszystko naprawić. Spojrzałam na Grażynę.
Więc o to chodziło, powiedziałam cicho. Dlatego chciałaś się mnie pozbyć? Wzruszyła ramionami, jakby to był zdrowy rozsądek. Katarzyna daje mojemu synowi dziedzica. Dziedzica? Jakbyśmy byli w średniowieczu. Wypuściłam krótki, pozbawiony humoru śmiech. Paweł się skrzywił. Nie chciałem, żeby tak to wyglądało, próbował powiedzieć. Przestań, powiedziałam mu stanowczo, po prostu przestań. Zwracając się do tłumu, powiedziałam: zróbmy wielkie brawa dla Pawła i Katarzyny, spodziewających się dziecka po całkowitym zdradzeniu mnie. Ktoś faktycznie klasnął. Kobieta z tyłu mruknęła coś o potrzebie więcej popcornu. Paweł wyglądał nieszczęśliwie. Grażyna wściekała się. Miałam ich wszystkich dość. Zwróciłam się do mojego prawnika. Skończyliśmy tutaj? Skinął głową. Zajmę się resztą. Doskonale. Wyprostowałam koszulkę i przeszłam nawą, tą samą, którą miałam iść w białej sukni. Mijając wszystkich oszołomionych gości, mijając szepty gapiów, mijając Grażynę świecącą gniewem. Nie zatrzymałam się ani nie obejrzałam. Paweł oczywiście za mną wołał, ale zignorowałam go. Później Paweł próbował dzwonić i pisać do mnie desperacko, próbując wyjaśnić, naprawić sprawy, prosić o kolejną szansę. Nigdy nie odpowiedziałam. Katarzyna najwyraźniej zniknęła. Plotka głosiła, że wyprowadziła się z województwa i nikt nie wiedział dokładnie gdzie. Grażyna skończyła tracąc wszystko. Jej cenna reputacja runęła po tym, jak skandal stał się publiczny. Interesy Pawła też się załamały. Ludzie mu już nie ufali. Grażyna wściekła, że kosztował ją tak wiele, ostatecznie się go wyrzekła i wyprowadziła. Karma, przypuszczam. Ja przeprowadziłam się do nowego miasta, znalazłam prawdziwą pracę i zyskałam prawdziwych przyjaciół. Odmówiłam patrzenia wstecz. Tak naprawdę wygrałam. Nie tylko demaskując ich przed wszystkimi i otrzymując odszkodowanie pieniężne, ale odchodząc z podniesioną głową i budując życie, którego nawet nie mogli splamić. Kiedy wspominam ten poranek, kiedy przypominam sobie SMS Grażyny, przerażającą zdradę, cały ten cyrk ceremonii, nie czuję żadnego bólu ani gniewu. Wszystko, co czuję, to nic. A to poczucie absolutnego spokoju to jest najlepsza zemsta ze wszystkich.